Dzisiaj wam pokażę jeden taki sekret, że musicie sobie na początek zbudować dom, ale trzeba zbudować o ten. I jeszcze pokażę też. Mhm. No. Wchodzimy sobie. I tu bierzemy, naciskamy i wchodzimy na tą taką I tu mamy safe. A nam nie chodzi o safe, tylko o te pazurki. Musicie je wziąć i pójść do kościoła. No to sami się mylę, gdzie jest ten kościół, dlatego możecie sobie przewinąć. Dobra, kościół, kościół. Okej. Mhm. Dobra, gdzieś to na działkach jest. Gdzieś obok któregoś domu. Nie wiem właśnie którego. O, tam jest. Idziemy sobie, idziemy. Dobrze, to musimy sobie wziąć śpiwór i drabinę. Drabinę sobie tu stawiamy. Ładniutko. <clears throat> Dobra, ja nie wiem, jak tam się dostać. Mm. A.
No. Nie wiem, jak tam się dostać. O. I patrzcie. Widzicie to tu? Naciskacie to. Teraz tu idziemy. No i to naciskamy. Czy mamy to? O. I patrzcie, gdzie się przeleportowaliśmy. To na tyle będzie. Chciałam wam tylko ten sekret pokazać. Ale widzicie, tam jest to inne. Pa, pa!